Każdy chce pieniędzy, ale niewiele osób wykonuje właściwe kroki, aby je naprawdę zdobyć. To wszystko może się zmienić bardzo szybko. Jak kiedyś wynalazek Aleksandra Bella, nazwany telefonem, który całkowicie zmienił życie ludzkości na tej planecie, tak samo pojawiła się kryptowaluta OneCoin, która jest już od kwietnia dwa tysiące piętnastego roku w Europie. OneCoin już dzisiaj jest drugą najsilniejszą kryptowalutą na świecie. OneCoin powstał na bazie ogromnego sukcesu najsilniejszej kryptowaluty, czyli Bitcoin, dzięki któremu w okresie czterech lat wykreowało się setki nowych milionerów. Na dzisiaj OneCoin dzierży status najszybciej rozwijającej się kryptowaluty na świecie. W okresie pierwszych dwunastu miesięcy dołączyło do projektu miliony ludzi, z tego ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy partnerów zdecydowało się wykorzystać walory, które oferuje OneCoin. Każdego dnia rejestruje się średnio około czterech tysięcy aktywnych osób promujących tę ogromną szansę. Tysiące ludzi już zarabia więcej niż pięć tysięcy euro miesięcznie. Projekt oferuje unikalny program finansowy, gdzie zaledwie przez dwanaście miesięcy około czterystu osób zarabia już ponad trzydzieści pięć tysięcy dolarów tygodniowo. Miesięczny obrót OneCoin już przekroczył wartość stu pięćdziesięciu milionów euro. Kryptowalutą OneCoin handluje się już w stu dziewięćdziesięciu krajach na świecie. Na kryptowalutę jest ogromny popyt, a szczególnie w Chinach. Bardzo popularna jest także w Indiach, chociaż rekordzistą jest Juha Parhiala z Finlandii. Ze swoimi dochodami w OneCoin został sklasyfikowany na drugiej pozycji wśród najlepiej zarabiających ludzi na świecie w branży M L M. Co miesiąc zarabia ponad milion dolarów. Z kryptowalutą OneCoin również osiągnęli ogromny sukces bracia Steinkellerowie, którzy w tej chwili zarabiają ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów miesięcznie i są sklasyfikowani na siódmym miejscu w rankingu najlepiej opłacanych osób w branży M L M na świecie. Od pierwszego stycznia do dwudziestego piątego października dwa tysiące piętnastego roku wartość jednej monety OneCoin wzrosła z dziesięciu eurocentów do dwóch i pół euro. To jest więcej niż dwa tysiące czterysta procent i nadal rośnie. W OneCoin są dwa rodzaje dochodów. Pierwszy – prowizja za bezpośrednio poleconych klientów oraz za budowanie struktury. Drugi – zyski wynikające ze wzrostu wartości OneCoin, który jest przedmiotem obrotu na wewnętrznej światowej giełdzie. Założycielem, właścicielem, dyrektorem zarządzającym OneCoin jest doktor Ruzia Ignatowa. Uzyskała tytuł magistra prawa na Oksfordzie, drugi tytuł magistra ma z ekonomii na Uniwersytecie w Konstancji. Ma również tytuł doktora filozofii. Pracę dyplomową napisała na temat korporacyjnych sporów w Unii Europejskiej. Była biznesowym partnerem spółki McKinsey and Company. Współpracowała również z Texas Pacific Group, jednym z największych prywatnych funduszy kapitałowych na świecie.
Była również dyrektorem finansowym jednego z największych funduszy inwestycyjnych w Bułgarii. W roku dwa tysiące dwunastym w Bułgarii była uznana Bizneswoman Roku w kategorii biznesu międzynarodowego. W roku dwa tysiące czternastym uzyskała prestiżową nagrodę Biznesman Roku. Napisała dwie książki, które zostały przetłumaczone na język angielski, niemiecki i chiński. Największą korzyścią w OneCoin jest możliwość osiągnięcia nieograniczonego dochodu oraz wolności finansowej. Jako globalny projekt jest jeszcze na samym początku. Do Europy wszedł dopiero w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku. Jako partner Kodu Bogactwa uzyskasz dostęp do systemu wsparcia, w którym znajdziesz nagrane materiały wideo oraz instrukcje w języku polskim. Nauczymy Cię, jak zdobywać międzynarodowe rynki szybko i efektywnie. W przygotowaniu są wersje językowe po rosyjsku, po czesku, po węgiersku, po angielsku i kolejne niebawem. Kliknij w pole poniżej filmu. Chcę zarabiać. Będziesz przekierowany do wstępnej rejestracji, gdzie podasz tylko imię i nazwisko oraz adres e-mail. Otrzymasz wtedy od nas dalsze instrukcje. Dzięki tej prostej i darmowej rejestracji staniesz się naszym partnerem i uzyskasz dostęp do Kodu Bogactwa. Wejdź do projektu teraz i dołącz do zespołu sześciuset pięćdziesięciu tysięcy partnerów. Wśród nich jest już wspomniany Juha Parhiala. OneCoin jest obecnie najszybciej rozwijającą się kryptowalutą na świecie, więc śmiało dołącz do największej rewolucji finansowej tego wieku.